Kiedyś tradycyjna tablica ogłoszeń wyglądała tak, iż naklejaliśmy na niej wszelkie materiały. Teraz jest elektroniczna, bo tak naprawdę wszystko w domu jest elektroniczne, wszystko jest na prąd. By ułatwić Państwu funkcjonowanie, by zmienić Wasze rachunki, Gmina Opoczno ogłasza nabór wniosków na montaż instalacji fotowoltaicznych. Do 22 marca można złożyć taką deklarację i wówczas będziemy się starać o środki z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego. Wystarczy zadeklarować, że chcecie Państwo taką instalację w domu założyć. Wnioski można składać poprzez stronę internetową www.opoczno.pl lub na miejscu w Urzędzie Miejskim w Opocznie w Wydziale Ochrony Środowiska. To bardzo proste i z pewnością ułatwi Państwu funkcjonowanie i zmniejszy rachunki. Warto dodać, że można uzyskać do 85% zwrotu poniesionych kosztów. Zapraszam bardzo serdecznie w imieniu burmistrza Opoczna Dariusza Kosno do skorzystania z dotacji z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego. Fotowoltaika może być także u Ciebie.